Siemano, dzisiaj będę nagrywał Five Nights Freddy, bo będę robił 1000, zobaczę, ile dusz, 1200 dusz, tak. No i będę właśnie, będę odbierał, no i będę robił opening duży. Dobra, dajcie lajka i ten. A jak dropnę te jedne z cienia zemsty lub wiosna te, to kończę film. Robię to na nim. Dobra, trochę będzie dużo, przyznam, widzowie. No ale opening. Opening to opening. No to leci. Ograniczony. Nie, bo to nie jest cień lub ten. Chwilka. Najpierw muszę wyjść i wejść. O. Dobra. To jest taki czasem bug. No to na razie słabiutko z tych trzech. I podkręcony, dobra, podkręcony też się liczy. Dopiero 50 dusz. Jeszcze tyle dużo. Dopóki. A jak dropnę na nim, to zrobię później na innym. Znowu ograniczony, Boże. Denerwuje mnie. Kurczę, na razie lipa. No ale później myślę, że będzie, bo dużo. Szef zabójca słaby, bo na niego jest 1%, więc słabiutki. Dobra. No, dobra, już 100, za chwilę 100 dusz przed nami jest, widzowie. Dajcie lajka i subskrypcję i napiszcie hashtag Freddy w komentarzach, a ja przypnę każdemu serduszko. Dobra, na razie idzie. A jak chcecie mój nick, to napiszę w komentarzu. Jak chcecie mój nick, to przyjmę was.
Dobra. Ale wracamy do filmu. No to na razie już otworzyłem 150 razy. Już zenchantowałem i nie dropnąłem jeden z tych czterech. Jak dropnę, to te będę tam, gdzie mam Puppet's Nightmare. Ograniczony, no nie. Muszę znowu tak. No ograniczony 0.5, ale o, muszę. Już 250, już za 15 punktów, za 15 enchantów będzie już 200. Ograniczony. Boże, słabo. Dobra. Za chwilę będzie już 200 tych. Dobra, 200 enchantów już. O, cienia dropnąłem, stary, dobra. No i teraz idziemy za innego. Teraz robimy za niego. Dobra, no to dobrze. Dropnąłem, na nią jest 0.01. Na ten. Na cienia. No to najlepiej. Dobra, widzowie, już otworzyliśmy za chwilę, otworzymy za chwilę 250 enchantów. I całe kół muszę mieć na cieniu, czytam. Dobra, już 250 enchantów. Nie wiedziałem, że tak szybko minie. No i wyczerpany. Muszę wyjść.
Dobra. Cień, cień, dobra, cień, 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 dobra. O, teraz na jakim? Chwilka, widzowie, pójdę na trading i kupię po prostu za 500 dobrego i wrócę otwierać. Dobra. Najpierw muszę wejść, widzowie. No i wykupię kogoś szybko. Więc minutka. Tam szybciej, no. Dobra. Jakiegoś za 500. O, za 800. Kupię sobie i 200. Dobra. I kupię sobie. Kogo by kupić? A dobra, no to już na koniec, bo mnie nic już nie stać. Albo nie. Kupię sobie o nią. A Boże, ja zapomniałem. No. Będę nią teraz robił. Jednak nie, bo nią zrobię i będę nią do eku dawał. I jak chcecie, możecie mojego kolegę zapraszać. Jego nick to Kargul02. On przyjmie każdego. Mówię. Dobra. Wyczerpane. Dobra. I to będzie ostatnia postać. Albo nie, Endu jeszcze. Jak zostanie mi.
Znowu wyczerpany. Dajcie subskrypcję, bo na 100 subskrypcji pokazuję swoją twarz. Mówię wam. Dobra. Dobra, na razie lipa, bo już chyba trochę mojego szczęścia wykorzystałem. Dwa razy dropnąłem na 0.1. Czekaj, najpierw niech tak będzie. O, tyle robi cień. No to na razie lipa. Straszna. Bo ja też będę chciał, dlatego chciałem go kupić, bo chcę zrobić, żeby całe EQ w cienia miał w cieniu. Wszystko na cieniu. Lub na podkręconym zemście, lub tej. Bo to są najrzadsze. Lipa. Musi coś fajnego dropnąć. Chwila, zobaczę, co daje mi. A, dobra. Ostatnie. Ostatnie. I koniec, bo to tak się buguje. Dobra, to pa widzowie. Fajny filmik. Pamiętajcie, subskrypcja. Pa, kolejny filmik w sobotę i to z moim kolegą będzie. Dobra? Dobra, to pa.